Pod koniec tego roku, czyli trzydziestego pierwszego grudnia, to już będą cztery lata, kiedy Flash został wyłączony. I to nie został porzucony i dalej gdzieś tam działa sobie tylko na starej wersji. On został zablokowany, a wraz z nim oczywiście mnóstwo gier flashowych. Niektórzy powiedzą moje dzieciństwo całe i cała lista wspomnień przestała tak naprawdę być em, aktywna, tylko pozostała gdzieś tam w naszych głowach i możemy sobie wspominać co najwyżej o tym, jak to kiedyś było, czyli sobie boomersko wspomnieć, że w szkole graliśmy, w domu graliśmy w gry flashowe, których nie trzeba było ściągać, tylko wystarczyło wejść na jakąś stronkę. Tak, moi drodzy, dokładnie cztery lata temu. Oficjalny komunikat miał miejsce na stronie od firmy Adobe, a już w dwa tysiące siedemnastym roku informowała ona wcześniej, że coś takiego niestety się zbliża. Warto wspomnieć, że dla bezpieczeństwa oni nie zostawili tej wtyczki, żeby ona sobie działała, ale nie zaktualizowana, lecz oni zablokowali jej możliwość wyświetlania i działania na stronach i przeglądarkach, dzięki czemu tak naprawdę skutecznie zabili, można powiedzieć, tą całą serię, ten, ten segment, można powiedzieć, naszego świata gamingowego. I tak jak wspomniałem, cztery lata to już tyle długo, że na pewno widzieliście różnego rodzaju wielkie filmy o wspominkach, czyli zagraniczne, można powiedzieć, filmy, gdzie wspominają najlepsze w historii gier flashowych, albo w Polsce, gdzie tłumaczono, jak to ważne było dla nas, dla dzieci tamtych lat, kiedy to chodziliśmy na przykład do szkoły, poznawaliśmy tak naprawdę zakątki internetu i poznawaliśmy gaming przez strony internetowe, przez gry flashowe. Jeśli chodzi o mnie, nie będę nagrywał takiego filmu, gdzie są najlepsze gry, w które najlepiej wspominam, ale myślę, że rzucę tutaj po prostu luzem takie gierki, które może ktoś z was kojarzy. Na przykład cała seria gier Stickman. To była naprawdę duża seria, bo znana była po prostu nam postać takiego patyczkowatego chłopa, który jest zbudowany, po prostu namalowany, wiecie, no z kresek. I on albo na przykład był w grze, która jest bijatyką, albo jakieś łamigłówki, albo trzeba było po prostu uciec z jakiegoś więzienia. No tej, ta seria była tak popularna, ta postać była tak popularna, że ona miała naprawdę tysiące, jak nie dziesiątki em, różnego rodzaju miksów, jeśli chodzi o postać Stickmana. No w ogóle gry flashowe to jest taka, można powiedzieć, była piękna rzecz, że na tych grach, jeżeli był jakiś twórca, który potrafił programować, to mógł przenieść w formie uproszczonej jakąś już istniejącą grę. I tak na przykład wiele gier, które miały swoją oficjalną wersję na jakiejś innej konsoli, na platformie innej niż komputer, mogło być ogrywane przez nas w takiej wersji, żeby nie powiedzieć pirackiej, mocno inspirowanej oryginałem. Na przykład Mario sześćdziesiąt trzy, albo cała reszta w ogóle gier, które wyglądały jak oryginał, jakieś Soniki albo bijatyki, które no ewidentnie powstały na jakiejś innej platformie, albo były po prostu płatne, a tutaj o, przez stronę troszeczkę mają gorszą grafikę, troszeczkę inaczej postacie wyglądają, ale każdy dokładnie wie, o co chodzi i rozpoznaje swoją ulubioną serię właśnie w tej flaszówce. Tak naprawdę flaszówki o tyle były spoko, że wystarczył internet, ale wystarczył do załadowania się tej gry. Nie musieliśmy mieć cały czas mocnego internetu. Wystarczy, że się nam załadowała ta wtyczka, cały skrypt i potem to już działało. No chyba że były gry online. O, właśnie, to też warto wspomnieć, bo ja też, moi drodzy, często grałem w gry online i to były często gierki takie kooperacyjne, albo przez sieć, albo przy jednym komputerze. Bardzo często graliśmy na informatyce oraz, jeżeli mieliśmy okienko tak zwane, czyli w bibliotece szkolnej, graliśmy właśnie na komputerze w bibliotece w takie gierki, siadaliśmy po kilka osób i po prostu graliśmy. Jeśli była taka możliwość, to na przykład w sali komputerowej kilka osób naraz odpalało tą samą stronę z tą samą grą i to jakieś lobby czy jakimś kluczem się wpisywało, łączyliśmy się. To były całkiem spoko gierki, gdzie mogliśmy po prostu pograć sobie w kooperacji takiej przez sieć, mogliśmy porywalizować. Były także w ogóle całe gry M M O, które się odpalały przez przeglądarkę. Przecież RuneScape to odpalał się także na stronie, która miała minigierki i to były gierki flashowe. Jedną z takich najbardziej znanych stron, które wtedy w tamtych czasach były oblegane i po dziś dzień w ogóle są i tylko jest problem, bo one niby są, ale nie odpalicie tak po prostu sobie większości gierek. Dobra, były takie gierki jak miniclip kropka com. To była taka bardzo znana gierka, na której po prostu odpalałem mnóstwo gier i stamtąd brałem inspirację na kolejne lekcje informatyki, żeby sobie z kumplami po prostu pograć. Były jakieś gry jeja kropka p l, była wyspa gier, tych stron, także polskich przede wszystkim, było mnóstwo. To w ogóle po dziś dzień nie wiem, jak działało, bo ktoś stworzył gierkę, ona była na jakiejś stronie, a tak naprawdę te polskie strony to brały ten skrypt i sobie po prostu aplikowały na swoją stronę. To ciekawe, czy to w ogóle było legalne? <laughs> Po dziś dzień nie wiem, ale większość tych gier po prostu tak działało, że faktycznie one były na praktycznie każdej możliwej stronie z grami flashowymi. Już dziewięć lat temu ogrywaliśmy takie gierki jak na przykład Głowy Online. Dziwnie to brzmi, ale to była gra, gdzie po prostu sterujemy takimi głowami, rzut od góry, widzimy, wsiadamy w czołgi, strzelamy. I wtedy można było po prostu przy połączeniu internetowym rywalizować. Stawialiśmy lobby i graliśmy. Drugą taką gierką była Wściekłe Jajka dwa, czyli Bad Eggs. To jest nic innego jak wariacja dotycząca Wormsów, tylko darmowa i różniła się o tyle od Wormsów, że to było w ogóle taki live service, wiecie, tam mieliśmy konto, wbijaliśmy levele, jak nam dobrze szło w grze, e, odblokowywaliśmy nowe bronie, mieliśmy swój własny ekwipunek i zmienialiśmy go pomiędzy e, meczami. Także tam był w ogóle system progresu. To też graliśmy. Graliśmy w takie inne gierki, jak na przykład e, Marksman Online, czyli strzelcy online, strzelec online.
Też to dosyć popularny odcinek był na kanale od Jasia Soushibo, gdzie po prostu stało dwóch łuczników i do siebie nawalało i to się działo przez internet. On siedział u siebie w domu, ja u siebie i to było no dziewięć lat temu. I fajnie to wyglądało, fajnie to działało. No i jeszcze kilka innych gier, które miały możliwość gry kooperacyjnej albo rywalizacji przez neta. No i mówię, no musi być jakaś szansa, musi być jakaś, nie wierzę w to, że te gry nie działają. Wszedłem na jedną przeglądarkę, faktycznie nie działa, na drugą, na trzecią. Ściągnąłem Chroma, Firefoxa, na Microsoft Edge'u, na różnych przeglądarkach nie dało się tego oszukać. Potem się dowiedziałem od widzów, że można by było starą przeglądarkę ściągnąć, taką niezaktualizowaną, na której jeszcze Flash powinien działać. No i no niby coś tam się instalowało, ale wiecie, to strach, bo to stare pliki. Myślę, że odpuszczę to sobie. I później natrafiłem, moi drodzy, na dwa sposoby i te obydwa sposoby po prostu zaczęły działać. Zaznaczę tylko, że to, co teraz zobaczycie, to ja nie ponoszę żadnej odpowiedzialności i nikogo nie namawiam do tego, żebyście to ściągali i nie wiem, co tam ściągać będziecie. Natomiast opowiem wam to, co ja zrobiłem, żeby uruchomić niektóre gry flashowe i to działało na szczęście. Po pierwsze, można w ogóle ściągnąć grę flashową na kompa, po prostu, bez przeglądarki i niektóre tak po prostu działają. Ale jeśli chcemy grać te flaszówki na przykład na przeglądarce, to musimy ściągnąć odpowiednią przeglądarkę. Jak widzicie, chciałem odpalić sobie gierkę na zwykłej przeglądarce, w tym wypadku na Chromie. Dostajemy informację, że najlepiej jest pościągać sobie inne przeglądarki albo jakieś pluginy, ale z tym to różnie bywa, uważajcie, co ściągacie. Natomiast gdy taką grę skopiowałem sobie i wkleiłem do przeglądarki, która się nazywa Flash Browser, to okazuje się, że proszę, nagle zaczyna działać. O, jak widzicie, giereczki niektóre działają, mało tego, to są niektóre gry online, które serio nadal potrafią być obsługiwane i nadal możemy łączyć się z kumplem, jeżeli połączymy się w danym momencie po prostu przez lobby. To w ogóle odpaliłem, żeby sobie grać w gry online i chciałem nagrać właśnie z Jankiem Soushibo. Tak, moi drodzy. I taki odcinek już powstał. Nagraliśmy, moi drodzy, dwa odcinki po dziewięciu latach, takie remastery tych właśnie hitowych materiałów, które miały dużo wyświetleń. Jeden odcinek będzie u niego na kanale, drugi będzie na moim kanale. Z jakich to gier to się dowiecie niebawem, ale tak, z takich gier, z których już kiedyś nagrywaliśmy te osiem dziewięć lat temu. Ale jeżeli istniałoby takie miejsce, gdzie, kurczę, no, tak jak biblioteka, tak jak taka arka, można powiedzieć, dorobku całych gier flashowych, gdzie byłyby wszystkie zebrane jak w bibliotece światowej, wszystkie książki stoją, jakby te gierki były zebrane w takim jednym wielkim miejscu, w takim skarbcu i można by było w tym skarbcu sobie po prostu szukać całego dorobku gier flashowych.
Okazuje się, że tak. I ta aplikacja nazywa się Flashpoint i ona, moi drodzy, działa na dwa sposoby, bo tą aplikację możemy sobie po pierwsze ściągnąć w wersji takiej Infinity i to jest wersja, gdzie instalujemy taki launcher, wiecie, jak na przykład Steam, i sobie wybieramy spośród wszystkich gier, googlujemy je i sprawdzamy, czy ona istnieje, a następnie ją instalujemy jak taką zwykłą giereczkę po prostu na kompie, albo w wersji Ultimate, ale uwaga, tutaj ściągamy praktycznie wszystkie gry, jakie istnieją i to waży, moi drodzy, jeden przecinek cztery terabajty. Tak, moi drodzy, półtorej terabajta to jest tak, jakbyście ściągnęli pół internetu, moi drodzy, z gierek flashowych i one wszystkie tutaj się znajdują. Tak dla testu możemy sobie oczywiście sprawdzić, czy tutaj są takie gry. Była kiedyś taka gra flashowa Bartender. Czy jest taka gra? Zobaczymy, czy jest Bartender. O, okazuje się, że jest, moi drodzy, także The Right Mix, proszę bardzo. Jest taka gierka, możemy ją zainstalować, w ogóle świetna gierka. Ale jak widzicie, Bartender miało także swoje różnego rodzaju wariacje. To jest piękno tego Flasha, że był nawet kot, który tutaj, jak widzicie, był podmieniony. Były minionki, był jakiś bartender na wakacjach, potem był, tu był kobiecy bartender. Także mnóstwo, mnóstwo, moi drodzy, tych giereczek tutaj jest. I przeglądając sobie te wszystkie gry, które tutaj są, dopiero odblokowujemy sobie wspomnienia. Kurczę, przecież to jeszcze znałem, przecież o, to dobrze widzę, Happy Wheelsy, okej, Sonic, o, Pokemony, tak, było coś takiego. E, co? Coś takiego było ze Stickmanem? Były walki? No oczywiście, że były, były całe animacje. I mnóstwo jeszcze innych rzeczy. Gry o pingwinach. No proszę bardzo, kto nie grał, moi drodzy, w gierkę, gdzie trzeba uderzyć takim wielką stopą w pingwina, który spada i w odpowiednim momencie trzeba uderzyć go wielką lodową pałką, żeby on poleciał jak najdalej. To są, moi drodzy, naprawdę niesamowite gry. Albo wspomniany wcześniej Mario sześćdziesiąt trzy, proszę bardzo. Tylko wiadomo, w wersji darmowej. Kolekcja jest naprawdę imponująca i za każdym razem, kiedy tam szukam sobie kolejnej gry, bo gdzieś tam może się przymierzam do nagrania po prostu takiej serii z gier flashowych, to po prostu sobie przypominam kolejne gry, w które fajnie się grało. Jak widzicie, niektóre gry można dalej dorwać i można w nie zagrać. Co za tym idzie? Chyba sobie zrobimy jakąś serię dotyczącą najlepszych gier flashowych, w które po prostu usiądę i będę nagrywał i będę tutaj później wrzucał w formie takich wspominek, bo jeżeli takiego materiału jeszcze nie było na moim kanale, no to kiedy go nagrać? Kiedy go nagrać, jak teraz to już i tak nie działa i nie wiadomo kiedy przestanie działać nawet ta alternatywna wersja odpalania tych gier flashowych. Druga sprawa, to nagraliśmy z Soshibo właśnie po odcinku. Jeden będzie u niego na kanale głównym na YouTubie Soshibo, drugi będzie u mnie. Już niebawem, także zachęcam do lajkowania. Także zrobiliśmy sobie taki mały powrót i remaster po ośmiu dziewięciu latach do tamtych czasów, bo myślę, że dużo się zmieniło, chociaż niektórzy się nie zmienili, jeśli chodzi o charakter. A na was, moi drodzy, liczę w komentarzach, żebyście napisali, jaką grę e, najczęściej graliście właśnie, jeśli chodzi o flaszówki.
i czy byście chcieli zobaczyć na moim kanale jakąś konkretną, żeby pokazać wam, jak, jak ja w to gram. Dobra, tyle. W opisie macie linki G dwa A kropka com, czyli sponsor, kupujcie giereczki, tam są cyfrowe, flashowych raczej nie ma, no bo flashowe macie tutaj za darmola w internecie. A ja zapraszam na moje streamy na Twitch T V bonkol, na drugim kanału bonkol Live, tam codziennie wrzucam po trzy do czterech filmów, które pochodzą właśnie z transmisji na Twitchu. Ostatnio tam wrzucam bardzo aktywnie i zachęcam do oglądania. A tymczasem życzę wam wszystkiego dobrego i tradycyjnie na koniec miłego grania. Cześć!